Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o trójkącie prostokątnym, ale nie byle jakim trójkącie prostokątnym. Jest to taki szczególny, wyjątkowy trójkąt, który stanowi połowę kwadratu. Mamy tutaj narysowany kwadrat. Narysujmy przekątną tego kwadratu. Przekątna podzieliła nam kwadrat na dwa identyczne trójkąty, na dwa przystające trójkąty. Zamalujmy jeden z nich i temu trójkątowi się teraz przyjrzyjmy. Ponieważ jest to połowa kwadratu, więc każdy bok kwadratu ma jednakową długość. Więc możemy od razu zapisać, że te dwa boki będą miały identyczną długość a. Natomiast ten trzeci bok to przekątna kwadratu. Każdy uczeń klasy ósmej powinien pamiętać, że przekątną obliczamy ze wzoru d to się równa a pierwiastek z 2. A razy pierwiastek z 2. Czyli z tego wynika, że ten bok ma długość a pierwiastek z 2. I to są wzory, które trzeba zapamiętać. Będziemy te wzory stosować zawsze w trójkącie prostokątnym równoramiennym. Dobrze by było jeszcze zwrócić uwagę na kąty w tym trójkącie. Ponieważ jest to połowa kwadratu, więc tu mamy kąt prosty i ponieważ jest to trójkąt równoramienny, to oba kąty ostre mają po 45 stopni. I teraz mamy już wszystkie potrzebne informacje. Przypomnę teraz, jak wyznaczyć wzór na przekątną kwadratu. Być może ktoś tego nie pamięta, więc wyprowadzimy ten wzór. Każdy bok kwadratu ma jednakową długość a, a to jest ta nasza przekątna d. Z twierdzenia Pitagorasa wiemy, że suma kwadratów długości przyprostokątnych jest równa kwadratowi długości przeciwprostokątnej. Czyli nasza przekątna d kwadrat równa się a kwadrat dodać a kwadrat. Redukujemy wyrazy podobne. A kwadrat dodać a kwadrat to już mamy 2a kwadrat.
Aby obliczyć d kwadrat, trzeba spierwiastkować, czyli d to jest pierwiastek z 2a kwadrat. Przypominam, że możemy osobno obliczyć pierwiastek z dwójki i osobno z a kwadrat. I teraz widać, że pierwiastek z dwóch jest liczbą niewymierną, czyli zostanie nam ten pierwiastek, nie jesteśmy w stanie obliczyć, a pierwiastek z a kwadrat to jest a. I wzór zawsze podajemy w takiej postaci, że najpierw literka a, a później ten pierwiastek z dwóch. A razy pierwiastek z dwóch. Przejdźmy do konkretnych przykładów. Jeśli jedna z przyprostokątnych jest dana, ma długość 2, to możemy zauważyć, że druga przyprostokątna również ma 2. Możemy sobie zawsze napisać te nasze wzory, tak jakbyśmy stawiali pieczątki. Tu jest A i tu jest A. A równa się 2, A równa się 2. Więc przeciwprostokątna w tym trójkącie to A pierwiastek z 2, czyli 2 pierwiastki z 2. Podobnie możemy wykonać kolejny przykład. Jeśli mamy trójkąt prostokątny równoramienny, to ten bok oznaczamy przez A i ten bok to również A. Czyli skoro jedna z przyprostokątnych ma 3, to druga również ma 3. A przeciwprostokątna to A pierwiastek z 2, czyli 3 pierwiastki z 2. I kolejny przykład. Jeśli jedna z przyprostokątnych ma 4, to druga też ma 4. A przeciwprostokątna to A pierwiastek z 2, czyli 4 pierwiastki z 2. Zapisywanie, że to jest A, na pewno może pomóc. Obie przyprostokątne to A, a przeciwprostokątna A pierwiastek z 2. Kolejny przykład. Najlepiej od razu postawić nasze pieczątki, czyli tu mamy A i druga przyprostokątna to również A, czyli 3 pierwiastki z 2. Zauważcie, że tutaj to samo przepisujemy. Natomiast przeciwprostokątna to A pierwiastek z 2.
Czyli podstawiamy. Zamiast A musimy podstawić to wyrażenie 3 pierwiastki z 2. Czyli mamy 3 pierwiastki z 2 i jeszcze razy pierwiastek z 2. Możemy pomnożyć pierwiastki. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z liczby 4. I mamy 3 pierwiastki z 4. Pierwiastek z 4 to 2, czyli otrzymujemy 3 razy 2, a to się równa 6. Czyli ten odcinek ma długość 6. I kolejny przykład. Jedna z przyprostokątnych to A, druga przyprostokątna to również A. Czyli tu mogę przepisać to samo, 2 pierwiastki z 3. A teraz obliczamy przeciwprostokątną. Wzór to A pierwiastek z 2, no i podstawiamy nasze A, czyli 2 pierwiastki z 3. To podstawiamy. Czyli 2 pierwiastki z 3 razy pierwiastek z 2 to się równa 2 pierwiastki z 6. I rozwiążemy kolejne przykłady. Tu jedna z przyprostokątnych ma długość 5, czyli druga przyprostokątna również ma 5, a przeciwprostokątna 5 pierwiastków z 2. W kolejnym przykładzie dana jest przeciwprostokątna, czyli to jest nasze A pierwiastek z 2. Jeśli się dobrze przyjrzymy, to widać, że skoro A pierwiastek z 2 równa się 12 pierwiastków z 2, z tego wynika, że A musi się równać 12, czyli przyprostokątna ma 12 i druga przyprostokątna tak samo ma długość 12. I kolejny przykład. Skoro przeciwprostokątna to A pierwiastek z 2, zatem A równa się 7, czyli każda z przyprostokątnych ma tę samą długość 7. A teraz trudniejszy przykład. Spróbujmy najpierw postawić nasze wzory, czyli pieczątki. Tu będzie A, tu również A. Natomiast tu, gdzie ósemka, mamy A pierwiastek z 2. Czyli co możemy zapisać? Możemy zapisać, że A pierwiastek z 2 to jest to samo, co 8.
A pierwiastek z 2 równa się 8. W ten sposób powstało równanie, które trzeba rozwiązać. Dzielimy obustronnie przez pierwiastek z 2 i otrzymujemy ułamek. A to się równa 8 podzielić przez pierwiastek z 2. Następnie usuwamy niewymierność z mianownika, czyli rozszerzamy nasz ułamek, mnożąc licznik i mianownik przez ten pierwiastek występujący w mianowniku. Czyli mnożymy 8 razy pierwiastek z 2 i mianownik też mnożymy razy pierwiastek z 2. Otrzymujemy 8 pierwiastków z 2 przez 2, ponieważ pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4, czyli po prostu 2. Nasz ułamek możemy jeszcze skrócić, więc skróćmy ósemkę z dwójką i ostateczny wynik to 4 pierwiastki z 2. Czyli a równa się 4 pierwiastki z 2. Możemy na naszym rysunku uzupełnić, że każda z przyprostokątnych ma długość 4 pierwiastki z 2. I przechodzimy do kolejnego trójkąta. Najpierw się zastanówmy, gdzie mamy przyprostokątne. Tam postawimy A. Czyli tu jest jedno ramię naszego trójkąta, tu drugie. To są nasze przyprostokątne. Natomiast przeciwprostokątna to A pierwiastek z 2. I w ten sposób samo równanie nam się układa. Zapiszmy więc, że A pierwiastek z 2 to się równa 14. Dzielimy obustronnie przez ten pierwiastek, czyli A to się równa 14 przez pierwiastek z 2. Trzeba jeszcze usunąć niewymierność z mianownika, czyli rozszerzamy ułamek. Mnożymy licznik i mianownik przez tę samą liczbę, w tym wypadku przez pierwiastek z 2. Otrzymujemy 14 pierwiastków z 2 przez 2. Ułamek można skrócić. 14 i 2 możemy skrócić przez 2, czyli ostateczny wynik to 7 pierwiastków z 2. Czyli przyprostokątne mają długość 7 pierwiastków z 2.
Na koniec jeszcze jeden przykład. Spróbujemy go zrobić różnymi metodami. Zacznijmy od tego, że to są nasze przyprostokątne, czyli A, a to jest przeciwprostokątna, czyli A pierwiastek z 2. Metoda pierwsza polega na rozwiązaniu równania, czyli układamy równanie, że A pierwiastek z 2 równa się 4. Rozwiązujemy równanie, czyli dzielimy obustronnie przez ten pierwiastek. Następnie usuwamy niewymierność, czyli rozszerzamy ułamek, mnożymy licznik i mianownik przez ten pierwiastek i mamy 4 pierwiastki z 2 przez 2. Oczywiście możemy skrócić, jedynka i dwójka zostaje, czyli A to się równa 2 pierwiastki z 2. I to była metoda pierwsza. Metoda druga jest również poprawna i jest dosyć ciekawa. Tym razem nie będziemy stawiać naszych pieczątek, natomiast dorysujemy wysokość naszego trójkąta. Wysokość poprowadzoną z wierzchołka kąta prostego. Czyli prowadźmy tę wysokość. Proszę zobaczyć, wysokość ta podzieliła nam trójkąt prostokątny na dwa mniejsze trójkąty prostokątne. Przyjrzyjmy się jednemu z nich. Proszę zobaczyć, ten trójkąt prostokątny również jest trójkątem równoramiennym. Mało tego, ta wysokość podzieliła podstawę na dwie równe części, czyli ten odcinek ma długość 2 i ten odcinek również ma długość 2. Zauważmy, że te kąty są równe, one mają po 45 stopni. Czyli z tego wynika, że ten czerwony odcinek również ma długość 2, bo jest to trójkąt prostokątny równoramienny. Czyli jeżeli to zauważymy, że tu mamy 2 i tu mamy 2, to wystarczy zauważyć, że tu mamy a pierwiastek z 2, czyli 2 pierwiastki z 2. I ta metoda również pozwala na obliczenie długości tego odcinka. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.